Witam wszystkich, tu Rafju Stock. Dzisiaj powiemy o bardzo ciekawym temacie. Podróże w czasie. Pewnie się zastanawiacie, czy one są możliwe. W kilku miejscach pewnie są. Po pierwsze na pewno podróż w przyszłość na przykład. To wystarczy być blisko dziury, czarnej dziury i wtedy będziemy w przyszłości. I będziemy mogli spotkać siebie, swoich rodziców, zanim się jeszcze poczęliśmy. Ja, ja myślę, że to jest realne. Będę do tego dążył. Odkryję to. A jak nie, to trudno. Zajmę się czym innym. Nie będę uczonym, tylko kimś. Dziękuję. Dobra, to, to nie ma sen- sensu. Wielu naukowców się nad tym zastanawiało. Między innymi Einstein. To zacznijmy od tego. Dylatacja związana z ruchem. Uno momento. Ogólna teoria względności. G razy psi razy R plus sigma jest równa się jeden przez pierwiastek z jednego minus v do kwadratu przez c kwadrat. Gdzie? No to c wiadomo co to znaczy prędkość światła, a v prędkość obiektu. Dalej będziemy mówić o dylatacji związanej z grawitacją. I tutaj o sigma jest równa się jeden przez pierwiastek jeden minus dwa G M przez c kwadrat razy r. C znaczy prędkość światła, G stałą grawitacji, M masę ciała i R odległość od środka ciała. Do następnego razu.